Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy. dwudziestego ósmego czerwca wybierzemy najważniejszą osobę w państwie, prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Zachęcam Państwa do tego, aby pójść na wybory. Państwa głos, nasz głos jest bardzo ważny w tym dniu. Niezależnie od preferencji politycznych, niezależnie od tego, jakie Państwo macie poglądy, wybierzcie tą osobę, której najbardziej ufacie, którą chcielibyście widzieć w tym ważnym miejscu w Warszawie. Przygotowane przez nas lokale wyborcze są bezpieczne pod kątem epidemiologicznym. Wyposażyliśmy je zarówno w stosowne środki sanitarne, w maski oraz w rękawiczki. Komisja Wyborcza pracuje dla Państwa w pełnym reżimie sanitarnym. Zachęcam, aby zabrać ze sobą długopis dla bezpieczeństwa. Spotkajmy się dwudziestego ósmego w niedzielę przy urnach. Twój głos jest najważniejszy. Do zobaczenia.